No tak.
A nie zapomnij o Amadeuszku czas.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał. Paseł w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba mieli się frunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z wyblątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdki blask. A na niebie pierwszej gwiazdki blask.
No dalej, Wojtek.
Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał,
A on co prosił?
Do komputera dojść.
ale dobry anioł piękne butki wziął. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak patrzy ciebie, a na niebie pierwszej gwiazdki blask. A na niebie pierwszej gwiazdki blask.
Jeśli tam coś śpiewa.
Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił nim. Tam, gdzie stajenka razem z wyblątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas.
Druga. Umie też.
Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdki blask, a na niebie pierwszej gwiazdki blask.
Brawo!
Brawo.